Poproszę inne pytanie.
No niestety nie udało nam się tutaj wygrać.
Cześć wszystkim, Izaak Chwist z tej strony z redakcji rallypl. Ze mną Adam Sroka, którego myślę, że nikomu przedstawiać nie muszę, kierowca Hondy. Dla niektórych szalony kierowca Hondy, ale o tym może za chwilę. Adam, to może tak luźno na początek zaczniemy, parę słów o tobie. Ile masz lat, gdzie mieszkasz, czym się zajmujesz, jakieś hobby poza rajdami, coś tam dla... Ktoś, kto cię nie zna, żeby coś się o ciebie dowiedział po prostu.
No pewnie, pewnie. Mieszkam w Warszawie, mam dwadzieścia sześć lat. Na co dzień zajmuję się eventami, obsługą techniczną, nagłośnieniem, dźwiękiem, tego typu rzeczami. Teraz więc mam trochę więcej czasu, <laughs> bo eventów za wiele nie ma. Weekendami lub w wolnej chwili pracuję też jako instruktor na torze. Uczę jazdy sportowej lub nie, czasami też bezpiecznej. Prowadzę też szkolenia indywidualne z techniki jazdy, czy to rajdowe, czy tam wyścigowe. A pasje, no to sport, sport, poza, poza rajdami, w zimę zwłaszcza narciarstwo, latem czasem squash, jakiś wake i tak dalej.
Okej, czyli rozumiem, że w Istebnej bywasz albo na nartach, albo na rajdzie, tak? <laughs>
Akurat na nartach w Istebnej nie byłem, ale w okolicach niedalekich tak.
Okej, w porządku. E, dobra, tak z tego co ustaliłem coś tam z pomocą E W R C, to w rajdach jesteś już kilka lat, ale tak właściwie to amatorsko od kiedy?
Amatorsko od, w dwa tysiące szesnastym roku był pierwszy start.
A okej, czyli, czyli to tak jakoś podobnie jak zawodowe starty, tak? Mi tutaj by wychodziło.
Tak, w dwa tysiące siedemnastym miałem krótki epizod z rajdowymi samochodami Mistrzostwami Śląska. Tam trzy razy jechałem Citroenem Saxo, ale ani razu nie dojechaliśmy przez awarię.
Dosyć pechowo, no właśnie widziałem.
Więc tak, to tak.
E, okej, rok później widziałem tylko jeden start, bo właściwie tylko Barbórkę Warszawską pojechaliście, tak?
Zgadza się, tak, dokładnie. To taki był prezent na urodziny sobie zrobiłem i bo akurat moje urodziny wypadają zawsze w okolicy Barbórki Warszawskiej i stwierdziłem, że czemu nie.
Rozumiem. Mm, Z tego co widziałem, to chyba twoje pierwsze zetknięcie z Hondą Civic. Dobrze, dobrze widziałem, czy źle widziałem?
Tak, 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 dokładnie, dokładnie. Na Barbórce Warszawskiej była, była pierwsza, pierwszy raz zetknięcie z Hondą.
Okej, i to był jakiś taki przełom, jeśli chodzi o decyzję na sezon dwa dziewiętnaście, jaki samochód, czy, czy jeszcze coś tam rozważałeś innego?
Nie, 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 nie. To mm, była taka dosyć spontaniczna decyzja. Nie było planowania w ogóle sezonu dwa tysiące dziewiętnaście, no ale potem, potem się pojawiła po-, okazja pojechania pierwszego rajdu e, i w sumie jechałem go tak, żeby sobie zobaczyć e, w ogóle, gdzie jestem w stawce. E, no ale jak się udało wygrać, no to oczywiście ambicje od razu e, poszły w górę, no i, i poszła decyzja, że jedziemy cały sezon.
Mhm.
Okej. I generalnie chyba sezon wspominasz dobrze, nie? Tam z tego, co ustaliłem, trzecie miejsce, tak?
Tak, bardzo.
W generalce na koniec sezonu?
Tak, tak dosyć pechowo to trzecie miejsce, ale zgadza się, trzecie miejsce na koniec sezonu udało się wyjeździć. Wyjeździć.
Okej.
Były aspiracje.
I w klasie też trzecie miejsce, tak?
Tak, tak, dokładnie, bo tam akurat y, pierwsza trójka generalki była też y, pierwszą trójką klasy R dwa.
Czyli, czyli fa-, fajny, fajny debiut, można powiedzieć, na dobrą sprawę. No nie licząc tego w Saxo, to, to w tym dziewiętnastym roku poszło całkiem fajnie. E,
Niedosyt jest, ale tak poszło fajnie.
przejdźmy do tego sezonu nieszczęsnego dwa tysiące dwudziestego covidowego.
Dlaczego nie? A, okej, pod tym względem to nieszczęsnego, tak.
Covidowego, no właśnie, bo dużo, dużo więcej się miało dziać niż się dzieje, a może w ten sposób powiem. E, cztery starty w tym roku i przygód też trochę było. Coś więcej powiesz nam?
Aż tak dużo tych przy-, aż tak dużo tych przygód nie było w sumie, bo była przygoda mała na Rzeszowskim, naprawdę mała, no i troszkę większa teraz na, na rajdzie świdnickim.
<laughs> No właśnie, jak już nawiązałem do Rzeszowskiego, to się dobrze składa, no bo tam w pierwszy dzień, no masakra, co mówić, masakra po prostu się działa. Trzecie miejsce w ośce, jedenaste w generalce, no a potem co się stało, że tak się stało z zawieszeniem jakoś tam, tak?
Yy, tak, tak, tak. No pierwszy dzień był zaskakująco dobry, jechałem na ten rajd, naprawdę dobrze się tam do niego przygotowałem. Yy, dużo obejrzałem onboardów, dużo prześledziłem w ogóle charakterystyki tych odcinków. Yy, I no, liczyłem, że tam jakoś się uda nawiązać walkę. Nie sądziłem, że aż tak dobrą yy, z autami klasy R dwa. Yy, I po pierwszym dniu było więcej niż dobrze, powiedziałbym nawet, że wybitnie dobrze, jak na to, na, na sprzęt, którym dysponowaliśmy. No i następnego dnia mieliśmy bardzo małą stratę tam do Szymona i Maćka Lubiaka. Pierwszy odcinek poszedł, poszedł też dobrze, tam Szymon nas zmiótł, ale akurat, akurat z Maćkiem się udało wygrać i byliśmy ex aequo, ex aequo w klasyfikacji po tym odcinku. No i sobie postanowiłem, że jeszcze jeden odcinek, jak się uda go, go wygrać z Maćkiem, no to kontynuujemy jazdę na maksa, a jak nie, no to odpuszczamy i do, dowieziemy sobie trzecie miejsce. No ale niestety e, troszeczkę za późne hamowanie i tam e, poszliśmy po rowie, a akurat coś twardego było w tym rowie.
No i się skończyło, jak się skończyło, trochę pechowo.
Dokładnie.
E, no i właśnie, skończyło się tak średnio na Rzeszowskim, teraz Świdnica i Honda znowu poobijana. Tam co, hamowanie przestrzelone na Świdnicy.
Mhm. Nie, nie, na Świdnicy było po prostu... Mm, no ogólnie ten Świdnicki to był taki trochę pechowy rajd, bo najpierw pojechaliśmy na złej oponie na pierwszą pętlę, miało padać zdecydowanie później, a niestety zaczęło padać praktycznie po tym, jak wyjechaliśmy z serwisu, więc jechaliśmy na...
Mówisz o pierwszej pętli niedzielnej.
Tak, pierwszej pętli niedzielnej. I no niestety jazda na sliku po deszczu to jest walka o przetrwanie, a nie jazda jakikolwiek wynik, więc po prostu sobie jechaliśmy, a nie się ścigaliśmy, co na pewno nie było przyjemnym doświadczeniem, no ale niestety czasami tak jest.
Mhm.
No i potem akurat odwołali ostatni odcinek w pętli i przyszła następna pętla, już z dobrym doborem ogumienia. I to był odcinek Jedlina Zdrój, który kojarzyłem z tarmaka zeszłego roku, gdzie jechałem na prawym fotelu. I to był najkrótszy odcinek tego, tego dnia, więc najlepszy dla naszego auta. Więc po prostu postanowiłem sobie, że nie mamy nic do stracenia, absolutnie. Jedziemy sobie na maksa, nie, nie walczymy o nic, albo się uda powalczyć tam z R dwa, albo się nie uda. No i się <laughs> niestety nie udało, no ale to była zupełnie świadoma decyzja, świadomie podjęte ryzyko, po prostu nic do stracenia i czysta jazda for fun.
Okej, rozumiem, o co chodzi. E, trochę to podrążę. <laughs> Jak to jest, często jest reakcja po takiej akcji i w internet oczywiście jedni ruszyli, super Adam, kurczę, wymiatasz na odcinkach flat out petarda, ale też już się trafiłem z takimi odgłosami, że kurczę, chyba gdzieś tam za limitem jest trochę.
Mhm.
E, czy znasz limit, powiem tak wprost, no bo to, to głównie chodzi, nie? Żeby gdzieś tam kontrolować.
Nie no, <laughs> oczywiście.
Czyli to już było świadome, tak?
Tak, tak, stuprocentowa świadoma decyzja, jechanie na limicie auta, na limicie swoim. No raz się udaje, raz się nie udaje, ale ogólnie no tak staram się nie jeździć, bo to, bo to jest zwykle kończy się jak się skończyło. To zresztą cały zeszły sezon było jechane rozważnie bardzo i, i dojeżdżanie do mety było stuprocentowe, oprócz tam jednej awarii.
Mhm.
E, ukręconej półośki też tak zupełnie z niczego. A no tutaj no świadoma decyzja, jakbym, jakbym musiał o coś walczyć albo, albo jechał innym autem, to, to jazda byłaby zupełnie inna.
Okej, czyli, czyli tutaj możemy uciąć grubą kreską, nie jesteś Colin, tak? <laughs> Gdzieś tam świadome, świadome ryzyko, była taka możliwość.
Nie, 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 nie chcę <laughs> w ten sposób.
E, patrząc tam właśnie jeszcze na E W R C, zauważyłem, że też trochę czasu już pilotowałeś, chyba co najmniej dziesięć razy, tak?
Mhm. Yy, chyba, chyba tak, chyba równo dziesięć razy, zgadza się.
Mhm. I jak na prawym fotelu? Prawy, lewy, jak to tak?
Nie no, zdecydowanie, yy, zdecydowanie wolę lewy, a wszystkie moje starty były praktycznie startami z znajomymi lub ze znajomymi znajomych w ten sposób i to była zwykle jakaś tam dla nich pomoc i chęć po prostu dla mnie spędzenia miło weekendu. Takie bardziej, w większości były to bardziej towarzyskie starty niż, niż jakaś tam dłuższa, dłuższa współpraca. Ale też uważam, że bardzo dużo wyniosłem z tych startów, bo na prawy można się bardzo dużo nauczyć, jeżeli chodzi o rajdowanie, zbieranie doświadczenia, od każdego można coś podpatrzeć, więc ja uważam, że to, to cenna lekcja, te starty właśnie moje na prawym fotelu. Każdemu polecam kierowcy.
No to jeszcze podrążę dalej. E, jechałeś ostatni start właśnie na prawym z Damianem Kostką. Damian raczej do wolnych kierowców nie należy, wręcz przeciwnie.
Zgadza się. Mhm.
Kurczę, jak widziałem onboard, jak go tam ganiasz i to chyba nie tylko ja, to my wszyscy, co tu robisz, człowieku? <laughs> No przecież tam jest szybko.
No nie właśnie, bo się zapomniało Damianowi przez dwa lata jak się jeździ, ale już na ostatniej pętli sobie przypominał, więc było dobrze.
A okej, czyli w ten sposób, tak? Czyli gdzieś tam mówisz, czułeś, czułeś na tej trasie jeszcze jakieś zapasy większe niż, niż się wydawało, że są.
Tak, tak, tak. Dokładnie. Poza, tak, dokładnie, dokładnie. Poza tym onboard sprawia wrażenie bardzo szybkiego, bo auto jest przeokrutnie szybkie, więc, więc takie jest wrażenie po prostu.
Okej, jeśli o aucie mowa, to auto, kurczę, no proto praktycznie, nie? To na, na sekwie. Jak, jak się w tym samochodzie jeździ?
Mhm.
Bo takie, no dzikie auto się wydaje, nie?
Za głośno zdecydowanie, a poza tym bardzo przyjemnie.
Za głośno.
Musi Damian coś zrobić z tym wydechem, ale tak to bardzo, bardzo przyjemna konstrukcja, na pewno do dopracowania i no na pewno będę chciał się tam gdzieś przejechać tym autem.
Okej. Okej, tylko na lewym rozumiem, tak?
No tak, tak, na lewym, na lewym.
<laughs>
Jakieś testy albo coś takiego, to, to, to bardzo z wielką przyjemnością tam od Damiana muszę, <laughs> muszę po prostu wypożyczyć.
Okej, czyli tak musimy z wizji, o kurczę, musimy z wizji zamian na kompetycję, tak, żeby tam Adamowi podrzucił na testach.
Mhm.
Dobra, to trzymamy za, za słowo. E, ale dobra, zostawmy przeszłość, zostawmy teraźniejszość i przejdziemy do przyszłości. E, w tym sezonie jeszcze, jeśli Barbórka Warszawska będzie, to planujesz?
Jeśli Barbórka Warszawska będzie, to, to jest szansa się na niej pojawić, ale na pewno nie chciałbym ją jechać Hondą Civic, bo już mnie troszeczkę to auto zmęczyło. <laughs>
Okej.
Więc tak, jeżeli będzie warszawska Barbórka, to na pewno postaram się na niej pojawić.
A coś poza tym? Jeszcze jakieś plany w tym roku?
Nie, raczej, raczej, raczej nie.
Raczej nie, okej, czyli na tarmaku cię już gdzieś tam nie zobaczymy.
Zresztą na lewym na pewno nie.
Okej, w ten sposób.
Że chyba by się nagle pojawiła jakaś niesamowita okazja, ale, ale nie. Na chwilę obecną nie.
Mhm. A przyszły rok co dalej? Zostajesz w Hondzie, czy zmiana samochodu?
Bardzo bym chciał zmienić auto. Na pewno, na pewno będę próbował pojechać pełen sezon R S M P w przyszłym roku, ale jakim autem jeszcze nie wiem.
Okej, ale coś R dwa rozumiem, tak? Byś celował, czy, czy, czy wyżej?
No to, to, to by było zdecydowanie spełnienie na razie tam jakichś oczekiwań i, i marzeń, więc po pojechanie pełnego sezonu R dwa, czy to starą, czy tą nową Rally cztery było, było, było super.
Mhm. Okej, za granicę gdzieś się wybierasz na jakieś pojedyncze starty, czy raczej tutaj krajowy czempionat tylko i wyłącznie?
Mhm. Ra- raczej na razie polska flaga i zostajemy w Polsce.
Okej. E, no to na zakończenie trzy krótkie pytania, tu gdzieś tam ktoś mi kazał zapytać. Twój rajdowy idol to?
Hmm.
Trudne.
Trudne pytanie, bo tak nie, nie zastanawiałem się nad tym nigdy. Co niewielu kierowców, zwłaszcza tam z czołówki W R C, no to, no to wszyscy, wszyscy petarda.
Okej. I jeszcze mam dwa pytania też tutaj od kibiców, nazwijmy to.
Mhm.
E, auto marzeń do rajdów?
Hmm. No w tym momencie to marzy się R dwa, a tak ogólnie to no nie mam, nie mam, nie mam ta, takiego jakiegoś wymarzonego auta.
Kurczę, no to kiepsko, że nie masz, bo <laughs> następne pytanie też ma związek i jaki rajd byś chciał tym wymarzonym autem jechać, no to
Mhm. O, no ale dobrze, to można, można jechać rajd bez wymarzonego auta. Eee, Ciężko stwierdzić w tym momencie. Na razie mi się marzy pojechanie czymś, czymś fajnym rajdu Polski na, na szutrach i pościganie się z europejską czołówką. To by było, to by było coś.
<laughs> elegancko, super. To w takim razie chyba z tych pytań, które tam gdzieś przygotowałem, moich i od, od kibiców, to chyba tyle. Nie było tego dużo, ale myślę, że w miarę, w miarę treściwie. Czego ci życzyć na kolejny sezon poza budżetem, no bo to chyba wszystkim trzeba budżetu życzyć.
Tak, szczęścia. Szczęścia na pewno. Rozsądku. <laughs> I tyle, no. Będzie dobrze.
I tyle. Okej, czyli do tych życzeń dokładamy jeszcze Damiana Kostkę i jego Hondę na jakieś testy. No i co? I dzięki, dzięki za, za dzisiejszy wieczór i co?
Jak najbardziej, jak najbardziej.
I do usłyszenia i zobaczenia na odcinkach.
Pewnie. Cześć.
Poproszę inne pytanie.
No niestety nie udało nam się tutaj wygrać.